Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny dzień w Chorwacji. Taki oto poranek. Leje, grzmi.
Zupełnie jak w Polsce.
Ale patrz, jak opustoszało się zrobiło.
Ale powiedziałem, że będzie padać za chwilę i chciałem.
No zacina nieźle. Przed chwilą jeszcze towarzystwo grało w tenisa, a teraz się wszyscy tam pod daszkiem schowali.
Powiem tak, nam nic nie grozi. Jesteśmy w kamperze, więc mamy co robić.
Ale jest mokro.
No, troszeczkę zacina, ale możemy siedzieć przy stole.
Może przesuń to pranie. No, czy pranie.
Suszenie.
No i co będziemy robić z tak pięknym, rozpoczętym dniem?
Ale pod namiotem.
Pięknie.
Ale pod namiotem. Już tam jest Armagedon.
No tutaj nasi sąsiedzi mają namiot.
Strasznie. Tam Polacy też w namiocie. No tam jest duży namiot, ale jak taki malutki, no to trzeba siedzieć w tym namiocie. Co robisz? Eee, będzie padać przez jakieś dwie godziny. Ale ogólnie do szesnastej, później przerwa i w nocy ma padać.
Tak?
Jutro ma być ładna, ładna pogoda.
<gasps> Patrz, jak się teraz wszystko zerwało.
Nie. Dobrze wieje w tamtą stronę, bo markizy nam nie podrywa.
Uuu. O.
Pasy sztormowe się przydały.
Spróbuję tutaj wyjść, pokazać. O!
O, teraz ładnie pada. Bo w nocy tak nie padało, prawda?
Nie no, w nocy była od pierwszej do... E, gdzieś do trzeciej. Lało, nie mogłam w ogóle spać.
Jak ja to mówię? Aramagedon. Słabo.
Ja tego nie widzę dzisiaj. Patrz, jak woda spływa tutaj. O, błyska się. Jak było czterdzieści stopni, to się narzekało, czemu jest tak gorąco. Jak deszcz pada, to się narzeka, czemu nie ma słońca i nie jest ciepło. Ja się bawi. Jędrek, szykuj tą grę.
Co robisz?
Przypomnij, jak się w to gra.
Będziemy grać.
Na pierwszy rzut Making Break.
Co robisz?
Kawkę. Tylko patrzę, ja lubię mocne, to ja sobie wezmę.
Dwunastkę sobie weź.
No tu mam espresso.
Dla mnie siódemeczkę.
To ja zacznę od siebie.
Okej.
Wow, ale jeszcze pada. Cały czas, słuchajcie. Jest niebywałe.
Okay. Czasami musi popadać.
Tylko <laughs> niestety jestem niska, czy mógłbyś mnie wyręczyć?
Małe czy duże?
E, espresso.
Co ty masz taką dziwną
A wiesz co, kupiłam kiedyś właśnie w Nespresso.
filiżankę?
Taki naparstek.
Tak, na parstek.
Jak to nazywam?
Myślałem, że tylko na wiaderka pijesz.
Nie. Mhm. O.
Okej. I dla mnie.
Mhm. No taki espresik.
Nie da się.
No.
Co tak podskoczyłaś?
<laughs> Nie da się tego ułożyć. Dobra.
Troszkę po czasie.
Dobra, teraz e, kto? Ja?
Bo ja to próbowałem zrobić. Czy to jest możliwe?
Połóż byle jak. To jest czasomierz.
Dobra, ty rób.
Mam dwójkę, nastawiasz na dwójkę i ja losuję.
Dwa. No.
Tak? <laughs> Start!
No, <laughs> czemu klikam start?
Nie dałeś już?
Czekaj, nie.
Ale przecież mama już widzi to.
Ja już dziesięć razy. Dobra.
No, ale czemu to? Przecież to jest dwójka.
Połóż sobie, nie w powietrzu nie trzymaj tego. O.
No, mów.
E, start. Nie zdążyłam. <laughs> Jeszcze jeden klocek.
Dwa punkty masz.
Dwa punkty.
Dwa punkty masz.
Ja oglądam film. O, dalej to, co oglądam. A żonie już niestety
<laughs> Od tego braku słońca odbija. Stój, bo strzelam. Nie no, wzięłam się za sprzątanie. Wzięłam się za sprzątanie.
perfekcyjna pani domu.
Posprzątałam już łazienkę. Teraz odkurzanie.
Co to masz za odkurzacz?
Taki. I przestało padać. Hurra! Idziemy na spacer. Tutaj widzicie naszego kampera. Jak się pięknie prezentuje.
Krajobraz po burzy.
A nie było tak źle.
Nie, ale jeszcze ma padać.
Ale jest duszno.
Więc nie odchodzimy daleko. Chcemy w trzy minuty wrócić.
Ale wyłączyliśmy klimę na ten czas.
Mhm. Jest przyjemnie.
Jest przyjemnie, chociaż, tak jak teraz powiedziałam, zaczyna być duszno i trzeba będzie chyba tą klimę uruchomić z powrotem.
Duszno. No bo, no bo zaczyna parować, tak? Ma taką popularność.
A ja się zastanawiałam, czy ktoś jest na plaży, <laughs> a jednak są. Na supach widzę pływają, głównie na supach, twoje klapki.
To tak skrzypi. Chyba są wilgotne.
I popatrz, ile leżaków wolnych. No nie.
Który bierzemy?
Popatrz, ile jest. Nie wiem, który.
Ale patrz, jaka woda jest spokojna.
Spokojne morze, tak.
Wczoraj były fale.
Hmm. Może pójdziemy te domki pokazać, co?
Możemy. Poszedłem na,
I tak, tu jest... Kemping w sumie się dzieli na dwie połowy, bo tutaj po tej mojej prawej stronie <laughs> są parcele, a po lewej stronie są same domki.
na kemping. Dzieli się na kemping i na kemping.
I wchodzimy w jedną z alejek, gdzie mieszczą się domki. Domki oczywiście wyposażone w basen.
Jak sprawdzałem teraz taki domek na jedną dobę, trzysta pięćdziesiąt euro. Dosyć sporo.
A te parcele, bo są też parcele właśnie z te luksury, z basenami.
Z basenem dwieście pięćdziesiąt do trzystu pięćdziesięciu. W zależności od terminu.
I taki basenik. Niewielki. Schodki. Nie wiem, jaka głębokość jest. A jest sto trzydzieści pięć.
tysiąc pięćset złotych dziennie. dziesięć dni, piętnaście tysięcy. Ale macie all inclusive. Tak.
No trochę sporo. Ale widzicie, wszystkie są zajęte. Tam tylko w jednym pani przed chwilą sprzątała.
No. Jest to fajna opcja, że masz basen.
No zrobisz ile? Pomachasz dwa razy rękoma i już jesteś na drugim końcu.
Wiem. Ale to chodzi o to, że możesz sobie otworzyć, tak?
Żeby się schłodzić, tak.
Możesz leżeć przed domkiem i masz basen.
Patrzę, czy te domki mają klimatyzację.
Basen.
Chyba mają. Tak, tak, tak.
Tak, na pewno.
Widzę właśnie z boku.
Jest klima, jest taras duży, zamykany. Ciekawe, ile osobowe są. Czy tak cztery pięć osób?
Idziemy tam dalej, czy wracamy?
Nie wiem.
I tych domków, słuchajcie, tutaj zobaczcie. Jest po prostu multum.
Ja myślałem, że jest mniej. Ale Basia mnie wyprowadziła z błędu.
Jest dużo. Myślę, że, że chyba tyle samo, co parceli. Jest bardzo dużo tych domków.
Około czterystu chyba. czterysta parceli i czterysta domków.
To się jakby zielono zrobiło.
Ale z drugiej strony ten kemping nie jest wielki. W porównaniu do na przykład, nie wiem, Laterny czy e,
Umag, Marina di Venezia, Union Lido, no to są molochy.
Union Lido. O, tamto to już jest miasteczko.
Tak. Czy ja się na takich dużych kempingach osobiście męczę?
Ale tu jest fajnie podzielone, bo są domki, jest kemping i wszystko jest na środku, między nimi.
Tak. Mhm.
Więc jeżeli jesteśmy na kempingu, to mamy blisko do atrakcji, tak samo jak ci z domków, a nie trzeba iść na przykład przez domki, żeby iść do, do basenu. Nie wszystkie mają baseny.
A widzisz.
Mm.
Czyli pewnie to są tańsza opcja.
Te patrzę, wszystkie mają.
Czyli po tej stronie jezdni mają baseny, po tej stronie są bez basenów.
Właśnie chciałem powiedzieć, że wszystkie. Tak. A pewnie tańsze. A tu jest mapka kempingu. Teraz tu jesteśmy. I tu na końcu są takie inne domki. W takim kształcie. Nie wiem, czy one mają basen?
Mają basen. Mhm.
To zakryte to jest basen? Czy, aha, czy, czy to z boku gdzieś?
Tak.
Aha, z boku jest.
No zobacz, masz tu basen.
A może to jest podwójny domek, Barbara? Są dwa domki sklejone, tak, taki rodzinny.
Tak, aha, tak, wejście masz. Mhm.
Tak jakby, wiesz, z większą rodziną przyjechać, to masz dwie sypialnie po, po bokach, a po środku taras zadaszony.
Mhm. A tam na końcu jest ta restauracja Four Sea, Seven Seas, która jest jeszcze nieczynna.
To jest nieczynna jeszcze.
Nie wiem, czy tutaj jest ktoś.
No ale powiem ci, koszt utrzymania tych wszystkich basenów, które cały czas y, są oczyszczane, nalewają się, tak.
Nie, tutaj się dopiero nalewa woda. Mhm. Tu dopiero się woda nalewa do basenu. Tam jest sypialnia.
Ale tam ktoś mieszka obok.
Tak, ale tu jest sypialnia, tutaj chyba jest kuchnia.
Też, syp też sypialnia, też jest sypialnia.
Nie, mi się wydaje też.
Pewnie jest łazienka osobno i są dwie sypialnie.
A mi się wydaje, że jest kuchnia i jest telewizor z sofą.
Że tam jest kuchnia? No widzę właśnie. Aha.
Mhm.
A to taki widok z jednej z restauracji. W oddali wyspa Wir. Tam się rozciąga dalej Pag. Miasteczko
Powliana.
z małymi portami.
Ładnie, co? Żal wyjeżdżać.
Mhm. I jeszcze mamy cztery dni.
Cztery całe. No, prawie. Mam nadzieję, że pogoda się zmieni. Jutro wrócimy na plażę.
Ale jest, jest bardzo, bardzo spokojnie i cicho. Naprawdę.
Fajne te skały są tutaj.
I tu chciałeś tutaj. A przed obiadkiem trzeba umyć gary po śniadaniu. I tych stanowisk jest dwa, cztery. A tutaj już są e, nieczynne od kilku dni, czyli w sumie cztery. Takie śmietniki. Czemu nieczynne? O, otwiera się i się za chwilę zamknie sam. Takie cudo. A jakie krany mają cudne. Lejemy, wyciągamy, naciskamy. O.
Tym razem Barbara się wzięła za gotowanie. Co robisz, perełko?
Makaron.
Makaron.
Makaron z sosem.
A gdzie ten makaron jest? Bo nie zauważyłem.
Poczekaj, schylę się, pozwól mi.
Zagiąłem kucharkę.
Taki
Zapomniała.
albo taki. Który chcecie?
To ten.
Ten. No to lecimy z tym.
Będzie pasował.
Więc tak. Tu mam, chyba pancetta to była. Włoska. Do tego mam już skrojone składniki. Salami pikante, papryka, oliwki greckie, cebulka, e, czosnek, pomidory suszone i passata.
Suszone. Mhm. Czyli pepperoni, salami, cipolla, oliwki.
Pikante,
Nie wiem, jaki jest e, czosnek po...
nie pamiętam.
Już zapomniałem po włosku.
Bez grama tłuszczu, no bo tłuszcz jest już w boczku. I cebulkę dam, żeby się troszkę... Tak, a na końcu dam czosnek. Już, już, już.
Masz tutaj.
Paluszkami to zrobię. Nie, myłam. Mogłam je skroić, ale...
Lej trochę oliwy.
Wiesz co, poleję.
Odrobinę.
To się boję. Może by mi to...
Dobra, starczy.
No i to wszystko się będzie tak sma- smażyć. Mm, dobra.
O, no, a jakie zapachy. Mm.
A ja idę po wodę na makaron. Postaram się nie przypalić.
Gotuję, ale jest na swoim miejscu i wrzucamy czosneczek, oliweczki. Pomieszamy. Trochę podjemy.
Mm, duża porcja będzie. Wygląda apetycznie.
Mhm.
<laughs> A jak pachnie.
Mhm.
Obłędnie.
No to niech chwilę się czosnek przegryzie zresztą.
Wiem, dlaczego Makłowicz siedzi w Chorwacji.
Ale to są dania włoskie.
Wiem, ale wiem, dlaczego siedzi w Chorwacji. Bo on sobie tu siedzi i gotuje na świeżym powietrzu.
Mhm.
W Polsce się nie da tak. Na co dzień.
No nie, na co dzień to ja <laughs> się zdrowo odżywiam. Takich rzeczy bynajmniej tłustych nie jadam. Zresztą dzieciaki też, ani ty też, nie? Więc tak sobie tylko pozwalamy na wyjazdach.
Jedzenie wjechało.
Teraz ty smakujesz, mężu,
Dobrze.
i wydajesz swoją opinię na temat zdolności kulinarnych swojej perełki. <laughs> Jak ci nie będzie smakować, będzie za ostre, to masz tutaj.
Kurde, dobre. Dobre.
Możesz szybko przepić.
Bardzo dobre. Nie no.
Ciekawe co to.
Zawsze czekam na wakacje. Na taki makaron.
Szymuś,
Pyszne.
jemy, co?
Mhm. Smacznego.
Znowu jemy. Nie no, dobra, wyszło mi.
<laughs> To słowo.
No i co, gramy teraz w karty. Po obiadku czas przyszedł na kolejne gry.
Oczywiście.
Pokaż, jak ładnie tasujesz.
<laughs> Nie umiem. Ups. Dlatego nie umiem.
Może ja to potasuję, co?
Nie. Tu. Krataser.
Mhm. O, tak jak mam... Mhm.
Ale są plastikowe. No nie umiem.
Dobra, to zamienimy się, pokażę ci, jak się to... Proszę, weź. Jedną talią?
No.
O, teraz będzie nie fart, pewnie mi się nie uda.
Plastikowe. To są nowe, wiesz, że się źle
No wiem, nowe się źle tasuje.
jeszcze tasuje, wstanę.
Nowe akurat się źle tasuje.
Dobra, no to gramy.
Masz dwa jokery?
Tak.
Oho.
A co wy robicie? Co to, jakieś kasyno?
Gramy w pokera.
Halo?
Nie żartuję.
Gramy w
Ło.
Pokera?
Nie.
wojnę, bo Jędrek nie umie w Makao.
Aha. Popatrzę. Ogrywa cię, widzę.
No zobacz, no. A jedną talią gramy.
A wygrałaś chociaż raz?
Ale nie wiem, czy to się da wygrać.
Jest. Aha, bo Jędryk odpowiadał.
No, raz tylko była wojna.
No.
Teraz.
A teraz mam jakieś marne karty.
Strasznie.
Bo zdobyłem te najgorsze i mam marne.
Mhm.
No to bawcie się.
Bawimy się. Wreszcie przestało padać. Jeszcze kaski. I jedziemy, tak? Na małą przejażdżkę. Powiem ci, Marcin, że to wcale nie wygląda dobrze, te chmury.
Które?
No tu.
Ale sprawdzałem, ma nie padać.
Ma nie padać?
Nie. Przez jakieś piętnaście minut. Nie no, żart. Yy, jedziemy.
Zakładaj kask i jedziemy.
A gdzie w ogóle jedziemy, bo nie wiem.
Proszę?
Do Zagrzebia?
<laughs> Nie, do Powliany.
Tylko? A ja się już tu w trasę wybieram. Olej sprawdziłem. O, w trasę jadę.
Coś dzisiaj pustki na recepcji. A pan nam otworzy? Czy znowu nas oleje? A jakiś inny dzisiaj. Jadę! Ja nie wiem, gdzie on jest tutaj jest. Trochę się boję. Totalne pustkowie. Tu się nic nie dzieje. Au! No i co dalej? Co tu będziemy robić?
Chciałeś zdjęcie, foto.
Ale tam z tyłu jest ładne foto by było. No i dotarliśmy do jakiejś cywilizacji.
Którą mamy godzinę?
osiemnasta piętnaście. Jeszcze nie pada.
Jeszcze nie, ale kropiło po drodze. A tutaj co? Wejdziemy po tych schodach?
Bar jest.
Chyba tutaj coś się dzieje czasami. Jakaś... A bar kolejny. Myślałam, że jakaś scena. A jest scena. Ale tak jakoś pusto dzisiaj.
Może poniedziałek. Pekarnica jest.
O, piekarnia. Kolejna restauracja. Czyli powiem ci, że jest gdzie zjeść.
Mhm.
<laughs>
Coś wam powiem. Wyspa pali na widok kluczyka. Patrzcie. Tak jest wyregulowana.
Ale jesteś dowcipny mężu.
Mhm.
Tylko zabierz mnie ze sobą. No i gdzie mnie dowiozłeś tym naszym skuterkiem?
Do miejscowości Powiljana. A gdzie ja cię mogłem zawieźć? Albo tu, albo do Zagrzebia.
No masz rację.
Mówiłem ci, że jak już jedziemy, to w trasę lecę ciach trzysta kilometrów.
Jesteśmy w porcie, takim niewielkim, ale wszędzie, gdzie nie jesteśmy, to widać nasz kemping.
Tak, nasz basen.
Tutaj.
Rzut beretem.
Ale czyściutka woda. Bardzo czysta. Ładnie jest, ładne miejsce.
Apartamenty.
Tam też z tyłu e, tak, e, autokamp.
I jeszcze mały kemping jest.
Mhm.
I tak sobie myśleliśmy, że no bo niektórzy ludzie mówią, że a sto euro za dobę, no to dużo, tak? No pewnie, że tak.
No dużo.
Można pewnie na takim kempingu tutaj za czterdzieści czy za pięćdziesiąt euro znaleźć miejscówkę i też wypocząć.
Parcele.
No przecież to nie, nie ma obowiązku wjeżdżania na tamten kemping.
Ale chcieliśmy zobaczyć i,
Nie, no bardzo nam się spodobało.
i zobaczyliśmy.
Też na, na ten mały, nie wiem, czy byśmy wjechali większym kamperem.
Tym dużym, dokładnie.
No to, to też czasami tak jest, że a jaki kamper?
O.
osiem metrów. O nie, nie, to za dużo. Nie.
No ja pamiętam, jak jechaliśmy na Sycylię i e, też mieliśmy mieć postój na takim e, małym kempingu nad e, morzem, pamiętasz?
Pamiętam, to właśnie nie pamiętam, w którym to miejscu.
I jak zjeżdżaliśmy, jak zjeżdżaliśmy do tego kempingu, ten Włoch od razu wyparował i mówi no, no.
Tak. Oj, to... No, to, żebyśmy nie wjeżdżali, bo...
A wracając już na kemping, mały przystanek po drodze. Taki oto punkt widokowy.
Ciao, Bella.
Widać coś tam z tej górki?
Aha, dużo więcej niż na dole.
Ale tu jest brudno.
To jest punkt imprezowy.
No, <laughs> powiem Ci, że tak. Podaj mi dłoń. Wow!
Mhm, właśnie też chciałem powiedzieć, że zielona.
Takie echo się roz, tutaj roznosi.
Mhm. Akustyka.
Tak dookoła przejdę. Cudownie.
Jeszcze jedno kółko.
Koniec.
O, coś w oddali tam grzmi.
Grzmi. To są chmury.
Mm. Ale na to, co zapowiadali, to i tak mało padało. Bo tak wedle zapowiedzi miało padać cały dzień. I całą noc. I cały dzień. A prawdopodobnie skończy dzisiaj w nocy i jutro już będzie lepiej.
Chciałeś jeszcze coś powiedzieć?
A co się... A, wie... A wiecie, po co w Wespie jest taki schowek? Żeby pojechać do sklepu po wino.
Chorwackie.
Chorwackie. Ale z akcentem sycylijskim.
Mm.
Oni to myślą Włosi, co?
No, nieprawdaż?
No. To tak mądry naród.
<laughs> Nie mogę.
Ja w Komarku nie miałem takiego czegoś. A w tamtych czasach wymyślili schowek.
No, widzisz, jaki Piaggio był zdolny?
Na dwa wina. Mm, Jadzio.
<laughs> Przepraszam was. <laughs> Jak zwykle znowu się ściemniło.
A my jemy
Nastał wieczór, a my znowu jemy. Tym razem sałatkę.
sałateczkę.
Przyznaję się, ja robiłam. Do tego grzanki nacierane czosnkiem. No i aperolik.
Spędzi. Spędzimy miło wieczór. Tylko we dwoje. Dzieci postanowiły zostać w kamperze.
<laughs> Dzieci w ogóle nie widać.
Nie no, nie chcemy pokazywać, no. Trochę prywatności.
Jędrek, coś ty tam zrobił.
Kazali mi zostać.
Mhm. Cicho, cicho.
<laughs> Tam się niepozornie odzywa. Łobuz malutki. No to my się żegnamy. No i do jutra. Pa, pa.
Pa!